Z serii Porady żony. Dzisiaj o praniu biustonosza w pralce automacie
Tak, żeby prać w pralce, to trzeba mieć taki z biedroneczki woreczek z usztywnionymi bokami.
lub z innego marketu.
Biustonosz składamy na pół. Wkładamy do środka wszystkie. Jest to metoda sprawdzona, już piorę nie od dziś. Nic się nie dzieje z biustonoszem. A w razie gdyby fiszbin wyleciał, to nie wpadnie gdzieś tam w jakiś otwór w pralce, tylko w woreczku zostanie. Zapinamy i gotowe wkładamy. To samo jak mamy dwa biustonosze razem wkładamy. Ja mam w tej chwili jeden i wkładamy do pralki.
Czyli woreczek wkładamy
Tu są plastikowe usztywniane boki z dwóch stron.
tak na zameczek i wkładamy do pralki, do prania.